Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak zainstalować nasz bezpłatny program CEWE FOTOŚWIAT. Za jego pomocą będziecie mogli zaprojektować i zamówić fotoprodukty CEWE, w tym Waszą ulubioną CEWE Fotoksiążkę. Gotowi? Do dzieła! W celu rozpoczęcia instalacji programu CEWE FOTOŚWIAT uruchomcie przeglądarkę internetową i przejdźcie na stronę cewe kropka p l. Po otwarciu strony kliknijcie w przycisk Pobierz program znajdujący się na głównym banerze. Teraz zostaniecie przeniesieni na podstronę oprogramowania. FOTOŚWIAT jest dostępny w wersji dla systemu operacyjnego Windows, macOS oraz Linux. Możecie pobrać go również w formie aplikacji dla systemu Android oraz iOS. W tym filmie przeprowadzimy instalację oprogramowania na komputer stacjonarny z systemem Windows. Pamiętajcie, aby przed rozpoczęciem pobierania upewnić się, że Wasz komputer spełnia wymagania programu. Teraz wystarczy kliknąć w przycisk Pobierz oprogramowanie i zapisać plik instalacyjny na dysku komputera. Gdy pobieranie dobiegnie końca, kliknijcie dwukrotnie w plik, aby rozpocząć instalację. Program instaluje się domyślnie na dysku C Waszego komputera. Po zakończeniu instalacji CEWE FOTOŚWIAT uruchomi się automatycznie. Jednocześnie na pulpicie oraz w menu programów zostaną umieszczone skróty umożliwiające jego uruchomienie. No i gotowe! Więcej porad i inspiracji znajdziecie na naszej stronie internetowej oraz na naszym kanale YouTube. Do zobaczenia!